Proxima D. Nowo odkryta planeta krążąca wokół Proximy Centauri, gwiazdy najbliżej naszego Układu Słonecznego. Dzielą nas nieco ponad 4 lata świetlne, czyli zaledwie 39 bilionów kilometrów. Ludzkość nie wynalazła jeszcze niczego, co byłoby w stanie dolecieć tak daleko, a mimo to jest w stanie odnaleźć planety spoza naszego systemu. Jesteśmy w stanie określić ich skład, masę, a nawet to, czy taka planeta nadawałaby się do zamieszkania. Sprawdzimy zatem, jak ludzkość szuka planet, zwanych dawniej wędrowcami.
Nie z tej ziemi.
Ludzkość od dawien dawna interesowało nie tylko to, co dzieje się na Ziemi. Starożytni, przyglądając się niebu, dostrzegli, że na tle gwiazd, które tworzą stałe gwiazdozbiory, znajduje się też kilka świecących punktów zmieniających swe położenie. To właśnie planety. Od słowa planetes, co w starożytnej Grece oznaczało błąkającego się wędrowca. Z czasem odkrywano kolejne planety Układu Słonecznego.
Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun.
Jednak skoro gwiazdy to takie inne słońca, to istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że wokół nich również krążą planety wędrowcy. Niestety bardzo trudno je dostrzec, ponieważ zazwyczaj giną w blasku swojej gwiazdy, jaśniejszej często kilkaset razy. Są jednak sposoby, aby je zobaczyć, mówi Grzegorz Przybyła, astronom z Planetarium Śląskiego.
Początkowo znaliśmy oczywiście Merkurego, Wenus, Marsa, Jowisza i Saturna, ponieważ są to obiekty widoczne gołym okiem bez problemu i przykuwają uwagę, że mamy taki jasny, poruszający się punkt. Przez jakiś czas Księżyc i Słońce również były nazywane planetami, bo się poruszają po niebie. I dopiero w XVIII wieku Herschel odkrył kolejny taki poruszający się punkcik, czyli planetę Uran, a w XIX wieku odkryto planetę Neptun, która akurat jest planetą niewidoczną gołym okiem. Urana zauważyć można nawet przez zwykłą lornetkę, albo jak są dobre warunki oświetleniowe, czy jest w miarę ciemno, widać gołym okiem.
Planety spoza Układu Słonecznego to tak zwane egzoplanety. Jest kilka metod ich odkrywania.
Pierwszą planetę odkrył Aleksander Wolszczan, polski astronom. Odkrył ją całkiem przypadkiem, mierząc sygnały radiowe dochodzące z pulsara, czyli jest to taki rodzaj pozostałości po eksplozji gwiazdy, który ten akurat pulsar wysyła regularne impulsy radiowe. I Aleksander Wolszczan zauważył, że te pulsy dochodzą czasami troszkę szybciej, czasami troszkę później. I wytłumaczył to w taki sposób, że ta pozostałość po gwieździe regularnie do nas się zbliża i oddala. Dzięki temu sygnał radiowy ma czasami dłuższą drogę, czasami krótszą. Wokół tej pozostałości, tego pulsara muszą krążyć planety albo przynajmniej jedna planeta i krążąc w takim duecie, ta planeta powoduje ruch tego pulsara.
Metoda ta wydaje się być najdokładniejsza. Pozwala wykrywać planety o masie zaledwie 1/10 masy Ziemi, ale ma też jedną zasadniczą wadę. Pulsary są dosyć rzadkie i stanowią niewielką część wszystkich układów planetarnych, a istnienie jakiejkolwiek formy życia wokół pulsarów jest raczej niemożliwe. Dlatego bardzo popularna w odkrywaniu nowych wędrowców jest metoda tranzytu.
Tranzyt jest to takie mikrozaćmienie gwiazdy. Czasami możemy obserwować z Ziemi zaćmienia Słońca, kiedy Księżyc przysłania nam tarczę Słońca. Rzadziej zdarzają się tranzyty Merkurego oraz Wenus, czyli kiedy na tle tarczy słonecznej możemy obserwować malutką tarczę Wenus lub Merkurego. Domyślamy się, że w przypadku innych planet również się może zdarzyć, że na przykład planeta przechodzi na tle tarczy swojej gwiazdy i powoduje minimalne przygaśnięcie tej gwiazdy. Ta metoda nosi nazwę metody tranzytu.
W latach 2009-2018 na orbicie wokół Słonecznej w ramach 10. misji programu Discovery umieszczone zostało urządzenie, które miało pomóc w odkrywaniu nowych planet. I pomogło. Dzięki misji odkryto ponad 2300 egzoplanet.
Takim urządzeniem, które służyło do odkrywania właśnie tą metodą, był kosmiczny teleskop Keplera, który odkrył ogromną ilość planet tą metodą, ale dzięki temu, że nie obserwował jednej wybranej gwiazdy, tylko obserwował początkowo pewne pole na niebie, które zawierało wiele tysięcy gwiazd i wszystkie te gwiazdy były obserwowane jednocześnie.
W 1992 roku znaliśmy tylko 8 planet. W 2002 nieco ponad 50. W 2012 liczba odkrytych planet przekroczyła 1000. Teraz, według NASA Exoplanet Exploration, prawie 5000. Liczby rosną szybciej niż ceny paliwa.
Do odkrywania samych planet służą też inne metody, takie jak astrometria lub mikrosoczewkowanie grawitacyjne. A to zachodzi, gdy grawitacja jednej gwiazdy działa właśnie jak soczewka, powiększając obraz innej, odległej gwiazdy będącej bezpośrednio za nią. Żeby do tego doszło, obie gwiazdy wraz z Ziemią muszą ułożyć się prawie idealnie na jednej prostej. Przeróżne metody pozwalają nie tylko na odkrycie planet, ale także na poznanie ich składu, a także zaobserwowania ich atmosfery.
Z atmosferami jest akurat problem. Bardzo trudno wykryć w ogóle atmosferę wokół planety. Łatwiej jest tą planetę zważyć lub określić, jaki jest jej promień. Zważyć możemy na przykład wykorzystując metodę tzw. prędkości radialnych. Tak jak zawsze mówię, to nie tylko Ziemia krąży wokół Słońca, ale trzeba pamiętać, że Słońce również się porusza po pewnym małym okręgu. Tak samo mamy z innymi gwiazdami i planetami. Jeżeli mamy parę gwiazda i planeta, to porusza się i planeta po dużym okręgu, i gwiazda po dużo mniejszym okręgu. Gwiazda wysyła światło i mamy w fizyce tak zwany efekt Dopplera, który powoduje, że kiedy źródło światła się do nas zbliża, to światło robi się bardziej fioletowe, jeżeli się oddala, światło robi się bardziej czerwone. I obserwując taką cechę widma, którą nazywamy liniami widmowymi, takimi czarnymi prążkami, możemy zaobserwować, że dana gwiazda regularnie się do nas zbliża i oddala. Więc wokół niej coś musi krążyć. Wiedząc, jak bardzo się zbliża, jak bardzo oddala, czyli mierząc prędkości, możemy określić, jak ciężka jest planeta, która okrąża. I przy okazji znamy odległość, ponieważ wiemy, co ile dni na przykład, czy co ile lat następuje jedno okrążenie gwiazdy i możemy obliczyć również odległość. Większym problemem jest określenie promienia. Promień możemy określić z metody tranzytu. Jeżeli mamy tranzyt planety, no to mamy jakąś małą tarczkę, która zasłania część swojej gwiazdy. Więc jeżeli wiemy, jak duża jest gwiazda i o ile przygasła, to jesteśmy w stanie oszacować, jak duża jest planeta, jaka jest jej średnica. Jeżeli przy jakiejś planecie uda nam się zmierzyć i masę, i promień, to możemy wyznaczyć gęstość. A jak znamy gęstość, to już możemy powiedzieć, czy to jest planeta bardziej skalista, czy bardziej gazowa. Jeżeli planeta będzie miała gęstą atmosferę albo będzie posiadała w ogóle atmosferę, to mamy szansę czasami zbadać skład chemiczny tej atmosfery. Właśnie w metodzie tranzytu światło gwiazdy przechodzi przez atmosferę planety. Może się zdarzyć, że atmosfera pochłonie część tego światła wysyłanego przez gwiazdę, czyli w czasie takiego tranzytu zaobserwujemy dodatkowe takie czarne prążki, które pojawiają się w świetle gwiazdy. I od tego, jakie to są prążki, na podstawie tego możemy wywnioskować, jaki jest skład chemiczny, czy na przykład tam jest para wodna, czy pary wodnej nie ma.
Niedawno odkryto kolejną planetę. To Proxima d, trzecia do tej pory poznana planeta krążąca wokół gwiazdy Proxima Centauri. To gwiazda położona najbliżej Słońca.
Proxima D została wykryta jako słaby sygnał zmian prędkości radialnej gwiazdy. To ciało niebieskie o małej masie, około 1/4 masy Ziemi. Dzieli ją odległość dziesięciokrotnie mniejsza niż odległość między Słońcem a Merkurym. A do tego...
Co 5 dni nowy rok, więc jeżeli mamy kalendarz na Proximie D z wyrywanymi kartkami, to wystarczą tylko 5 kartek.
I choć urodziny co 5 dni to dość ciekawa perspektywa, to jednak planeta, na której życie raczej nie ma prawa występować. Sama gwiazda, wokół której krąży Proxima D, ma na tyle impulsywny charakter, że jej rozbłyski i koronalne wyrzuty masy nie pozwalają na przetrwanie. Pozostaje tylko mieć nadzieję, że dalsze badania kosmosu pozwolą na coraz to nowsze odkrycia i kto wie, może wreszcie odnajdziemy prawdziwą drugą Ziemię. Tylko czy na pewno chcielibyśmy ją poznać? Jeśli dotrwaliście do końca naszej kosmicznej podróży, to bardzo nam miło. Prosimy o lajka pod tym filmem i o ciekawy komentarz. To dla nas bardzo ważne. Czekamy też na propozycje tematów. Dzięki. Cześć!